Cisza na planie. Klaps. Przed wyjechaniem na stok narciarski wszyscy snowboardziści, oczywiście trzeba tam sprzęt sprawdzić, co się dzieje. A co się dzieje najczęściej? Najczęściej trzeba sprawdzić łychę, czy łycha nam się nie rusza, czy te śruby się nie porozkręcały. Trzeba sprawdzić, czy śruby na górze są podokręcane, czy wiązanie się nie rusza na boki. Kolejną rzeczą, którą warto by było zobaczyć, czy ząbki na pasku nie są zużyte. One zawsze będą się w jednym miejscu zużywać, no bo w tym miejscu będziemy zapinać. Jeżeli zobaczymy, że na pasku ząbki są zużyte, warto strap przekręcić o jedno miejsce lub o dwa miejsca w lewo lub w prawo, to wtedy będzie się strap zapinać na pasku w innym miejscu. Jeżeli to już wiązania mamy sprawdzone, śruby podokręcane, nic nam się nie rusza. Deski snowboardowe dość często ulegają uszkodzeniom, takim podobnym jak na przykład tutaj, czyli deska uderzyła w coś. Laminat nam się tutaj otworzył, ślizg poszedł do góry. Takie rzeczy trzeba naprawić. Naprawiamy to oczywiście bez żadnego problemu, czyli troszeczkę ten ślizg czyścimy, nakładamy tam żywicę, skręcamy ściskami, czekamy. Co nam to daje? Daje nam to, że nie dostaje się nam tam woda do środka i ślizg razem z laminatem nie zaczyna puchnąć. Kolejna rzecz to jest ślizg. Sprawdzamy ślizg, czy nie ma uszkodzeń. Bo oczywiście deski mają, wyglądają po jeździe bardzo różnie. Tu mamy taki przykład deski, która gdzieś o jakiś kamień zawadziła, jest pokrzywiona krawędź. Tu widać, że ślizg zaczyna nam odchodzić. To też nie jest deska do wyrzucenia, to jest deska do naprawienia. Więc jeżeli ktoś chce taką deskę naprawić, zapraszamy do nas, my takie rzeczy wykonujemy. Ta deska, jak sami widzicie, ona nie jest czarna. Ślizg nie jest czarny, ślizg jest szary. O czym to świadczy? O tym, o tym to świadczy, że ta deska była bardzo rzadko smarowana, bo jeżeli jest smar na desce, na ślizgu, jeżeli ten ślizg jest nasączony smarem, widać od razu, że ślizg zaczyna robić się nam czarny. Jeżeli zaczyna się robić nam już taki siwy, tak jak tutaj widać, no to wiemy, że ta deska jest do posmarowania. Jak będziecie na stoku, skończycie jazdę, to nie jest moment, żeby sprawdzić, czy deska jest nasmarowana, czy nie. Ona musi wyschnąć, czyli czekamy, aż deska wyschnie i wtedy patrzymy, jaki jest kolor tego ślizgu. Najczęściej deska zacznie robić się szara przy krawędzi, z jednej i z drugiej strony. No bo jak jeździmy na krawędziach, to jest najwięcej obciążenia, ten ślizg, ten smar ze ślizgu będzie się nam tutaj e, wycierać. Stan krawędzi, czyli przejeżdżamy palcem, sprawdzamy, czy nie ma zadziorów, uszkodzeń. Jeżeli takowe są, no to trzeba deskę już naostrzyć.
Sezonu zimowego warto też wszyscy...
Za mocno. <laughs>